Dzień dobry Państwu, Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii oraz partner portalu frankowiczudziałaj.pl. Proszę Państwa, mamy dla Państwa informację o kolejnym zwycięstwie klienta Szołajski Legal Group, który wygrał z mBankiem. Klienci nasi 29 grudnia 2022 roku, czyli tuż przed Sylwestrem, dostali wyrok unieważniający umowę kredytu. Była to umowa kredytu mPlan, w której to umowie były klauzule niedozwolone i która musiała być unieważniona. Jaka to była umowa? Przejdźmy do szczegółów. Proszę Państwa, frankowicze pożyczyli dokładnie 179 850 zł i mieli ten kredyt właśnie hipoteczny dla osób fizycznych, który nazywał się mPlan. Ten kredyt został przez sąd całkowicie unieważniony. Sprawa troszkę trwała. Rzeczywiście sprawa została złożona 12 sierpnia 2020 roku, czyli jeszcze przed powstaniem Wydziału Frankowego, który, jak Państwo pamiętają, powstał dopiero w 2021 roku i trafiła do czwartego Wydziału Cywilnego Sądu Okręgowego w Warszawie. Miała sygnaturę 4C 1732/20. I ta sprawa od 12 sierpnia 2020 roku ciągnęła się najpierw w części takiej papierowej, czyli dokumentowej. Sąd zobowiązał bank do złożenia odpowiedzi na pozew, którą to odpowiedź 29 października 2020 roku złożono do sądu. Tymczasem my w imieniu naszych klientów frankowiczów złożyliśmy tak zwaną replikę do odpowiedzi na pozew 25 stycznia 2021 roku. Taki był termin wyznaczony przez sąd. Sąd nie przeprowadził dowodu z opinii biegłych. Sąd zdecydował, że tylko potrzebne są dokumenty zawarte w załączniku do pozwu, czyli umowa kredytu, regulamin, no i wszystkie pozostałe dokumenty różnego rodzaju zaświadczenia, potwierdzenia, że taki kredyt został udzielony. Sąd przesłuchał naszych klientów frankowiczów na rozprawie online, czyli nie mieliśmy rozprawy stacjonarnej. Ważne to to, że też nie było opinii biegłego sądowego. Sąd uznał, że nie ma potrzeby takiej opinii sporządzać. To potwierdzało, że sąd zmierza do wydania wyroku unieważniającego. 5 grudnia frankowicze zostali przesłuchani przez sąd w trybie rozprawy zdalnej i już 29 grudnia 2022 roku sąd unieważnił w całości tą umowę, stwierdzając, że w umowie znajdują się klauzule niedozwolone, których Usunięcie powoduje, że ta umowa dalej istnieć nie może, nie może dalej zostać w systemie prawnym i nie może być dalej kontynuowana. W związku z tym została unieważniona. Proszę Państwa, umowy kredytu zawierane przez poprzednika prawnego mBanku, czyli BRE Bank, zawierają klauzule niedozwolone. Zawierają klauzule, które świadczą o tym, że bank sam ustalał kurs, według którego frankowicze spłacali kredyt bankowy, a to jest abuzywne. Proszę Państwa, frankowicze wygrywają z mBankiem, tak jak nasi klienci 29 grudnia 2022 roku i mają sprawy rozstrzygane rzeczywiście korzystnie. Ten procent wygranych spraw sięga już nawet 99%. W związku z tym nie ma na co czekać, proszę Państwa. Szołajski Legal Group pomaga frankowiczom, takim jak nasi klienci, którzy zaciągnęli kredyt w mBanku, ale również i w innych bankach, bo prowadzimy sprawy wobec wszystkich banków w Polsce i prowadzimy sprawy w całej Polsce. W związku z tym, jeżeli mają Państwo taki kredyt, zapraszamy do kontaktu do Szołajski Legal Group. Zapraszam też do odwiedzenia naszej strony frankowiczudziałaj.pl. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii. Dziękuję i do usłyszenia.